Siema. Idziemy na wykopki. I w sumie niedaleko jadę, bo dawno tam nie byłem. A jest taka pogoda, jak widzicie. Ogólnie to byłem w sumie na wybrzeżu. Ale tak, najpierw byłem w Wolinie. Nic tam nie znalazłem w sumie. Kupa śmieci. Ale pokażę wam jak coś. Nad morzem byłem. Ale no kurwa padało, wiecie, nie? No. W sumie nie szukałem, bo wieje i zobaczcie sami, jaka jest zjebana pogoda. Jakiś nurek idzie. No. Pada, nie pada, pada, nie pada i szlak nie trafił. Siema wszystkim. Znajduję się w Wolinie. W sumie na plaży miejskiej. Stoję tu kamperem. Rano do mnie babka przyjechała, że mam dwadzieścia pięć złotych zapłacić. A nic w ogóle nie pisze. No nic. Zobaczymy, czy znajdziemy. Wykrywaczem. Dobra. Na pierwszym dołku się widzimy. Takie widoki w Wolinie. A ja tam stoję, o. Za krzakami. Dzika zieleń. Jestem na boisku do siatki. Obchodzę to. Później tam dalej jest plaża. Trzeba się doładować. Simplexa uruchomić. Trochę tu wieje. Jak nie będzie nic słychać, to trudno. Najwyżej wam podsumowanie zrobię. O, widzicie tą babę? I tego dziada? Już piszczała, że jest zakaz postoju. Plociuch osrany. Dobra, idziemy szukać. Nie wiem, czy mnie słychać. Trochę wieje. No ale będziemy tutaj szukać, nie? No. Zaraz może padać, będziemy się chować. Dobra, widzimy się na pierwszym dołku. Tutaj jest pełno śmieci. Także będziemy wybierać te lepsze sygnały.
Nie wiem co to, ale to jest pazłotko. Tak mi się wydaje. Może być tu parę przedmiotów. Nie. Syf. Będzie ciężko. Kapsel. Stały sygnał. Zaraz zobaczymy co to. dwadzieścia groszy stare. Co my tu mamy? Złotówa. Ha, moja. Mieszany sygnał jest. Ale warto zobaczyć, nie? Mamy kapsel. Dwa centy. Ale wam pokażę, jaki dziwny sygnał jest na tym. W ogóle to bije jako złom. I pusto jest. Widzicie? Nie wiem co to. Zaraz zobaczymy. Znikło. Jednak nie znikło. W krzakach jest. Ale co pytanie? Eh, perła.
W takich śmieciach. Patrzcie na to. Ale numer. Stare sreberko. W takim syfie, patrzcie. I wcale nie głęboko. Normalnie w tej trawie było. Kolejny dołek. Dwa grosze. Tu się ciężko szuka. Pełno śmieci tu jest. Trochę połaziłem po takim o. I kolejny fancik. Nie wiem, czy widać. W sumie na głębokość noża gdzieś. Taka przywieszka. Bozia. No ale jest. Fajnie. Dobra, jestem po wykopkach. Witam Was na moim pokładzie. O. No i co? Czas na podsumowanie, nie? Powiem Wam, że nieźle wiało. I normalnie głodny się robię, napić się muszę. Herman Miller. Bułeczki i paprykarz szczeciński. Nasze. Kapsle, pazłotko, zrywka. To myślałem, że w ogóle kolczyk jest, bo się fajnie świecił. Zaraz może światło lepsze zapalę. Dwa centy. Złoty czterdzieści dwa i pierścionek, bozia. Trochę to poczyściłem. No i tak to wygląda. No a co, co do planów to... Hmm. Może na pole? No mam miejscówkę fajną i chyba tam pojadę. Kiedyś tam fajną monetę znalazłem i warto by było tam wrócić. Zezwolenie wszystko mam, także chyba tam się spotkamy.